O co chodzi ze Szczuckim? I już wyjaśniam. Otóż prokurator wezwał tego pana i to uwaga, uwaga, w charakterze podejrzanego. Nikt mu nie przyjdzie pomagać, jeżeli on za to nie zapłaci. A po co płacić ze swoich kieszeni, zadłużać się, brać kredyty w banku, skoro można sięgnąć po to, co leży na ulicy, czyli po państwowe pieniądze. Wymyślił więc 7 fikcyjnych etatów.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, ptaszki sobie ćwierkają, słonko świeci, no a państwo pewnie by chcieli wiedzieć, o czym też te ptaszki dzisiaj ćwierkają. No, ćwierkają o tym, że kolejna dosyć gruba ryba należąca do pisowskiej mafii trafiła w sidła prokuratury, a zaciągnęła się wokół jej szyi pętla. A mowa o znanej państwu doskonale kreaturze, czyli o niejakim Szczuckim. Szczucki, który był przez 3 lata między 2020 rokiem a 2023, czyli do wyborów, szefem Rządowego Centrum Legislacji. No, pomyślą sobie państwo, no był jak jeden z wielu tych pisowskich obszczymurów, no i co z tego? No otóż to z tego, drodzy państwo, że gagatek ten, będący jednocześnie doktorem habilitowanym nauk prawnych, wpadł na genialny pomysł. Tak genialny w swojej prostocie, że aż żal było z niego nie skorzystać. To znaczy taka właśnie myśl mu zakiełkowała w głowie, którą stwierdził, że warto zrealizować, warto zaryzykować. Ryzyko się, proszę państwa, opłaciło. Ryzyko się opłaciło dlatego, że ów pisowski aparatczyk został posłem, bo o to chodziło w tej całej grze. Został wybrany z list pisuaru. No i teraz, prawda, słychać jego wycie z sejmowych ław wielkiego, prawda, bojownika o wolność słowa i demokrację. Zresztą oni wszyscy teraz tak mają. Szkoda, że o tę demokrację nie walczyli wtedy, kiedy byli u steru. O co chodzi ze Szczuckim? I już wyjaśniam. Otóż prokurator wezwał tego pana i to uwaga, uwaga, w charakterze podejrzanego, nie jako świadka, który ma się stawić, my go przesłuchamy, no i zobaczymy, co z tego przesłuchania wyjdzie, no i wtedy może zmienimy te kwalifikacje ze świadka na podejrzanego. Nie. Prorok uznał, że tutaj nie będzie się bawił ze Szczuckim w kotka i myszkę, tylko od razu wypisał mu blankiet, na którym jest napisane, że ma się stawić w prokuraturze 18 marca, czyli już całkiem niedługo, i to w charakterze podejrzanego. Od razu w charakterze podejrzanego. A po co się wzywa w charakterze podejrzanego? Po to, drodzy państwo, żeby facet miał świadomość, że jak przesłuchanie pójdzie, nie pomyśli doktora nauk habilitowanych Szczuckiego, no to wówczas pan prokurator po prostu postawi mu na miejscu, po przesłuchaniu, po podpisaniu wszystkich niezbędnych kwitów, jakie temu towarzyszą, protokołu i tak dalej, przysługujących mu praw, etc., no to wtedy ogłosi mu po prostu uroczyście, nie wiem czy z kwiatami, czy bez, zarzuty. Zarzuty, jak zwykle w pisowskiej mafii, zarzuty o nadużycia. No i tym razem też obok tych nadużyć zarzut o to, że stworzył fikcyjne stanowiska pracy jako szef RCL-u, Rządowego Centrum Legislacji, po to, by tam zatrudnić ludzi, co zresztą zrobił, którzy mają pracować, ale nie jako urzędasy RCL-u tworzące kolejne tony papierów, tylko jako szczury, które będą zapieprzały na rzecz jego kampanii wyborczej, co też się i stało. Tutaj stawka jest dosyć duża, no bo jak Państwo wiedzą, jak jest się kandydatem, jak się startuje, no to trzeba sobie zorganizować sztab wyborczy, ludzi, którzy będą to ogarniali. Ale jak się już coś takiego organizuje, no to mało jest kretynów w tym momencie, którzy zgodziliby się pracować jako wolontariusze, prawda? No, każdy chciałby zapłaty po prostu za ciężką pracę, którą wykonuje. Nie inaczej było i tym razem. Szczucki stwierdził, że no, nikt mu nie przyjdzie pomagać, jeżeli on za to nie zapłaci. A po co płacić ze swoich kieszeni, zadłużać się, brać kredyty w banku, skoro można sięgnąć po to, co leży na ulicy, czyli po państwowe pieniądze. Wymyślił więc 7 fikcyjnych etatów. 7 fikcyjnych etatów po to, by zatrudnieni tam funkcjonariusze PiS-u, oczywiście dużo, dużo niższego szczebla, zapieprzali w pocie czoła, tworząc materiały informacyjne i temu podobne, pisząc posty, drukując plakaty, banery, no wszystko, co towarzyszy kampanii, jednym słowem, trzeba zakasać rękawy i brać się ostro do roboty, więc te pisowskie szczury zapieprzały od rana do nocy na rzecz tego, żeby ich kandydat lśnił w mediach i w przekazach, tak żeby elektorat pisowski no aż ślinił się i nie mógł doczekać dnia wyborów, w dniu których pójdzie i postawi krzyżyk przy jego nazwisku. Tak się zresztą stało, dlatego powiedziałem Państwu, że jego plan okazał się skuteczny. Skuteczny na tyle, że prokurator stwierdził, że no nie, jeżeli mamy żyć w praworządnym kraju, to będziemy tępić i to z całą stanowczością tego typu zachowania. Mało tego, no, to nie jest, prawda, jakieś tam wykroczonko, w ramach którego on zapłaci grzywnę i będzie dalej spał spokojnie, tylko to jest przestępstwo kryminalne, jak się okazuje. Prokurator uznał, że nie widzi tutaj innej drogi, jak tylko wziąć faceta i solidnie go ukarać, ale żeby mógł to zrobić, no to musi odbyć się cała procedura, która właśnie została wszczęta. Oczywiście jak na papugę bardzo wyszczekaną i krętacza wysokiej klasy, doktor nauk habilitowany nauk prawnych, wymyślił sobie, że zrzeknie się immunitetu, czyli tak jak Szmatecki, który nawiasem mówiąc został przeniesiony z Służewca do Radomia, bo odpieprza w areszcie, ale to jest na inną opowieść. No, w każdym razie on teraz przyjął taką bardzo fajną linię obrony, która polega na tym, że okej, on nie ucieka od tego, że ci ludzie zostali przez niego zatrudnieni po to, żeby robić kampanię. Tyle, że on się tłumaczy to w ten sposób, że ci ludzie zgodzili się pracować praktycznie za miskę ryżu, że stali się takimi chłopami pańszczyźnianymi na dorobku albo na wyrobku, nie pamiętam jak to się nazywało, na odrobku. O, miał odrabiać pracę na pańskim polu. Chłop pańszczyźniany, tak i te małe szczurki pisowskie odrabiały na polu pana szefa RCL-u. Ale nie tak, że oni przychodzili rano i od razu odpalali Twittera, na którym wychwalali dokonania ministra. Oni to robili, ale dopiero jak skończyli swoją pracę w ministerstwie, w RCL-u, przepraszam. No i w związku z tym oni do 17 załóżmy, tak, albo do 16, w zależności czy zaczynali o 8 czy o 9, kończyli swoją urzędniczą pracę, odkładali państwowe zszywacze i długopisy i otwierali prywatne laptopy po to, żeby pracować na rzecz kampanii tego właśnie Szczuckiego. No, prokurator, jak się okazało, nie jest idiotą, ponieważ stwierdził, że prawem papugi, który jednocześnie ma prawo do tego, żeby się bronić, jest opowiadanie bzdur i wciskanie kitu prokuratorowi, ale on jednak na ten kit nabrać się nie da. Stąd też całe to zamieszanie. Ja jestem jednak ciekaw, jakie będzie ostateczne rozwiązanie w prokuraturze, bo domyślam się, że nie po to zostaje wzywany jako podejrzany już, a nie jako świadek, po to, że po przesłuchaniu zostaną mu po prostu postawione zarzuty, tak? No ale jeżeli zostaną mu postawione zarzuty, to czy sprawa pójdzie grubiej? No bo jak państwo już wiedzą, w sprawę zamieszanych jest 7 jego wyrobników, A tych 7 wyrobników to jest zbyt aż nadto duża grupa ludzi, by któryś z nich nie rozpruł się przed prokuratorem, o ile już ktoś tego nie zrobił. Dlatego zresztą prokurator od razu postanowił, że go wezwie jako podejrzanego, bo już któryś z nich się na przykład rozpruł. A o tym rozpruciu będą też świadczyć dowody z tego, co oni produkowali, bo no, po śladach, po nitce do kłębka można dotrzeć do konkretów, czyli co, kiedy, w jakich godzinach, w jakim czasie konkretnie zostało wytworzone i było tworzone na rzecz prywatnej kampanii wyborczej kandydata PiS ówczesnego do parlamentu, a jednocześnie szefa RCL-u. A to pytanie, które mnie nurtuje, to jest to, czy to będzie kolejna po Szmateckim i innych pisowska kreatura, która pójdzie po prostu odpocząć, czyli na wakacje, jak to mówią wtajemniczeni, po to, żeby czekać na swoją rozprawę, po to, żeby nie mataczyć. No bo jeżeli mamy do czynienia z cwanym papugą, z doktorem nauk habilitowanych, no to wiemy, że on użyje wszelkich narzędzi do tego, żeby się wykręcać, żeby odwracać kota ogonem, etc. Ale jeżeli już do tego miałoby dojść, no to prokurator może powiedzieć, o nie, nie, tego ptaszka to my tak wolno nie wypuścimy. I to by było zresztą naturalną koleją rzeczy moim zdaniem, no bo skoro już kazus takiego Szmateckiego, wcześniej innych, tych wszystkich zamieszanych w afery, czy to Funduszu Sprawiedliwości, czy RARS, no skoro każdy z nich tam dostał sanki jakieś, no to niczym dziwnym by nie było, tak? To jest tylko formalność ze strony parlamentu, gdzie jest w tej chwili większość, która jest skłonna podnieść łapki za tym, żeby zezwolić na jego aresztowanie. Tyle tylko, że trzeba wtedy dobrze przypilnować, żeby facet nie pojechał do Budapesztu i żeby w ten sposób sprawa się nie zakończyła. Tak więc zanim Romanowski tam rozbuduje swoją kolonię pisowskich przyjaciół z jednej zorganizowanej grupy przestępczej, no to warto by było, żeby tutaj też pokazać jasno społeczeństwu, że nie ma miejsca nawet na tego typu przekręty i że to nie będzie tak, że sprawa przyschnie, no, że w zasadzie no robił jak robił, no owszem, to nie były jakieś olbrzymie straty, tak, bo liczone, nie wiem, na kilkaset tysięcy złotych, machnijmy ręką, skarb państwa jakoś to przeżył. Nie, bardzo dobrze, że tak się dzieje, bo to daje też jasny sygnał wszystkim tym, którzy są sfrustrowani, tak jak i państwo bardzo często, prawda, tym jakie kary się wymierza albo jakie sankcje się stosuje, a jednocześnie, nie wiem, ktoś zawinie batonik ze sklepu i dostaje 2 lata, tak? Więc chodzi jednocześnie o jasny sygnał do społeczeństwa, że mimo wszystko wszyscy jesteśmy wobec prawa równi. Oby tak było w kwestii tej kanali Krzysztofa Szczuckiego.
który dopuścił się rzeczy obrzydliwych i to przez 3 lata z rzędu. To nie było tak, drodzy Państwo, że okej, tam o 3 ostatnie miesiące najgorętsze, ja was szybko zatrudnię, a potem się pożegnamy, ale przy okazji wy zarobicie, ja nie będę miał wyrzutów sumienia, że pracujecie za miskę ryżu, a w zamian za to wszyscy odniesiemy korzyść. No, straci na tym trochę Skarb Państwa, ale umówmy się, nie takie straty już przechodził. Dobrze się dzieje. Cieszmy się nawet z tego, że nie tylko wielkie szczupaki, te największe pisowskie drapieżniki wpadają w pisowską, w prokuratorską sieć, ale także te mniejsze płocie, bo to wszystko stanowi jedno, że ten narybek poprzez zacieśniające się oka tych sieci prokuratorskich zostanie odsączony niczym typowe szumowiny z durszlaka i spłynie wypłukany wodą pod zlewem tam, gdzie jego miejsce, czyli do szamba. A ja mam nadzieję, że Państwo jak zwykle z zainteresowaniem obejrzeli film i było ono na tyle duże, a film się na tyle podobał, że Państwo z przyjemnością klikną przycisk subskrybuj, bo chciałem Państwu powiedzieć, że dużo się zmieniło w ostatnich godzinach, bo już przebiliśmy barierę 173 tysięcy subskrybentów, więc prosimy o jeszcze, jeżeli film się podobał, kliknij subskrybuj. Oczywiście no, zachęcam jak zwykle do zostawiania łapek w górę, bo one nas bardzo, bardzo windują do góry w tych algorytmach YouTube'a. Oraz oczywiście o tradycyjne już, no tak to muszę powiedzieć, bo jest ich po kilkaset codziennie, a więc o tradycyjnych kilkaset komentarzy, bo to też naprawdę pomaga nam w tym, żeby zdobywać coraz to nowych widzów.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.